Okej. To jest takie... Cześć, siemano, jestem Lekos, dzisiaj zagramy sobie w Roblox. Jesteśmy na mapie Tower of Hell. Dokładnie. Na samym starcie możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, ponieważ wbijamy 100 subów do końca tego roku. Mam nadzieję, że nam się uda. Pamiętajcie, że filmy tutaj są co 3 dni. Możecie napisać komentarz, jakie tryby jeszcze chcecie z Robloxa, ponieważ mogę nagrywać tyle, ile tylko chcecie. Może zaczniemy już grać, chociaż uważam, że jest to trochę trudne, no nie powiem. Żeby tam wskoczyć... Aha. Żeby tam wskoczyć, to trzeba się troszkę wysilić, wam powiem. Mam nadzieję, że mi się uda, ale z tego co widzę, to nie jest takie proste. I mogę nie dać rady. O, kurczę, już prawie byłem tam. Już na tym stałem. Mam nadzieję, że przynajmniej przejdę połowę. Tutaj w ogóle jest jakiś czas, jakieś 3,5 minuty. Nie wiem, co to znaczy. Nie wiem, do czego to odliczę. Może koniec? Aha, bo tutaj mamy jakiś wskaźnik. Tu jestem, zielony. Kurde. No. Ale bo to jest najgorsze, że tutaj się nie da ich wyłączyć, tych graczy. I przez to ja nie widzę, gdzie ja mam skakać. Jeszcze czas przyspiesza. Aj, już byłem, no. Myślę, że może mi to troszeczkę potrwać. O, jestem tutaj, jestem. Nie wiem, ja tu mam dotknąć czy nie, nie, może ja tego nie dotykam. Tutaj już jest coraz łatwiej, mam takie wrażenie. Oj, oj, oj. Przecież ja tu spadnę. Hop. Chociaż, dobra, mam nadzieję, że nie zginę. Kurde no, musiałem zginąć. A nic, spróbujemy jeszcze raz tam wdotrzeć. Byłem już tak wysoko. W sensie na mnie to jest chyba dobrze, mi się wydaje. Na mnie, jak na mnie to było bardzo dobrze. Mam nadzieję, że jeszcze raz się tu uda tam dotrzeć. Choć nie ukrywam, ten sam pierwszy klocek jest trudny, ponieważ trzeba go jakoś tak wycelować. Okej, i tutaj lecimy sobie. I nie mogę tego dotknąć. Dobrze, że tego wtedy nie dotknąłem, bo bym się wkurzył. Lecimy na kozaka, co? Tutaj już jest trudno. W ogóle ten cały ten wieża jest trudna do zrobienia. A, no nie, spadłem, byłem już tak wysoko. Zostało 30 sekund. Kurde, no nie zdążę, no jak ja na pierwszy nie skoczę. Chociaż, kurde, dobra. Jednak nic nie mówiłem, jeszcze to tak szybko przyspiesza, że to jest szok. A co się za to dostaje, jak się przegra? W sensie inaczej, jak ktoś jest na najniższym, to nie wiem, ginie? Nie, od nowa leci. Od nowa 8 minut i jest inna mapa. To dobrze, że jest inna, bo Inaczej byłoby ciężko. Co? Ej, dobra. Myślałem, że będzie trudniej. Uff. To jest takie obby, ale trochę trudne. Tu. Tu. I tutaj. Dobra. Czy tutaj jest coś takiego jak checkpoint? Nie jestem pewien właśnie co do tego. Bo ja nie jestem pewien, czy tutaj jest checkpoint. Ale z tego co widzę, to chyba jednak nie ma. I może to być trudne do zrobienia. No nie! Musiałem zginąć, naprawdę. Ja byłem już tak wysoko. Mam nadzieję, że teraz mi się chociaż tam uda jakoś wskoczyć. Kurczę. Zrobimy tak, do 3 razy sztuka, 3 mapy. Jak się nie uda, to kończymy odcinek i następnym razem spróbujemy jeszcze raz. A no nie! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Próbujemy jeszcze raz. Hop. Kurde. Ale na samym początku było bardzo dobrze według mnie. Ja uważam tak przynajmniej, że dobrze mi poszło jak na sam początek. Jestem praktycznie tu, gdzie byłem. Wystarczy, że wyjdę tylko tam wyżej. Co? Ktoś już jest na samej górze? O Jezu. O, spadłem, ale na szczęście nie na sam dół, więc tutaj muszę wskoczyć. Nie wiem, dlaczego ja tutaj zginąłem. Zginąłem w tak głupi sposób. Tutaj już jest trochę łatwiej. Okej. I tutaj muszę wskoczyć. Jestem już ponad połowie. Mam nadzieję, że teraz nie spadnę, bo będzie, no... Kurczę, no wkurzę się jak spadnę. Dobra, ale wycelowałem, nie? Ej, idzie coraz lepiej. Co jak będę już na samej górze? Przekonamy się w sumie. Byle nie spaść. Oj. Oj. Co jest? Nie! Dobra, byle nie na samą dół. Ej, nie, to idzie jeszcze coraz szybciej, no nie uda mi się. Ciekawe, co jest na samej górze, ale mało osób tam dotarło, więc... Mam jeszcze szansę, mam ponad 4 minuty, no w sumie 2,5 chyba. Bo zauważyliście to, że czas znowu poszedł coraz szybciej i martwi mnie to, martwi. No bo może mi się nie udać. Chociaż trzymam kciuki, że mi się uda. Super.
No nie, no naprawdę? Żebym ja tam skoczyć nie umiał? Okej. To jest takie... Naprawdę? Dobra, może mi się jeszcze uda. Chociaż do połowy, kurczę, byłem tak wysoko. Dobra, lecimy. No serio? Tam jest w ogóle Pro Towers. To ja tam wchodzę, no gościu, ja jestem pro. Pro Tower of Hell. <clears throat> Nie wiem, zobaczymy, co to jest. To już chyba faktycznie będzie trudne. What? Co jest? Co jest grane? Widzicie to? Ej, to jest mega trudne. Kurde, byłem wysoko już. Ale szkoda, że spadłem. Ile tu jest wieży? Że to jest przeogromne. No nie powiem, to jednak jest pod jakimś względem mega trudne. Chociaż jest to do przejścia. Przynajmniej ten pierwszy level. Przepraszam, jak mi będzie czasami ścinał głos. Ale ja strasznie dzisiaj dużo mówię i już mi powoli gardło boli. Kurde, no musiałem spaść. Dobra, ja jestem tego przekonany, że już mi się nie uda. Nie uda mi się na stówę. Jest to naprawdę trudny level. 10 sekund. Ło. Dobra, ale jestem chociaż... No nie, nie jestem. Dobra, lecimy szybko. Ostatni level. Nie zrobię go całego, bo jeżeli mi się po prostu nie uda dojść, to nie i tyle, bo... Aha! To tak znika? I ponieważ odcinek będzie już długi, już to trwa 10 minut. Jeszcze jak potnę, to z 8, 6, nie no, 7 minut może. No i gdzie ja mam wskoczyć? Ja w ogóle tutaj mogę gdzieś wskoczyć, czy co? To będzie... Jezu, to tak długo wraca? Co jest grane? Ja nie wiedziałem, że to będzie tak długo wracać. Gdzie ja mam wskoczyć? Tu? I co? Popieprzone, ja w to nie gram. I co? I znowu muszę czekać. Dobra, nie, ja to pierdzielę to, nie? Co mamy w shop? Mam 26, a co mogę sobie kupić za 100? Możemy tutaj sobie jeszcze kupić coś za Robuxy, ale ja nie chcę nic kupować. W sumie i tak nie mamy Robuxów, bo wszystko kiedyś już wydałem, więc no. Nie wiem, do czego to służy Gears, Bunny Hop, tutaj to mi się nie przyda. Extra time. Ale nie powiem, przydałoby się coś. Chociaż i tak nic nie kupię. O, tutaj są jeszcze jakieś inne efekty. Za 500, jakiś box, nie wiem, co to jest. Settings, tutaj mamy kill part color. Nie wiem, co to, dark, bright, transparent. Aha, okej. Credits, okej. No chyba nic nie ma. No jeszcze raz spróbuję, jeżeli się nie uda, jeżeli spadnę, to kończę ten odcinek i naprawdę musiałem, kurczę, spaść. Nie, dobra.
Ja naprawdę dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mi się nie udało tam doskoczyć. Jest to naprawdę trudna wieża do przebycia. Możecie zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem oraz subskrypcję na moim kanale z dzwoneczkiem, ponieważ wbijamy 100 subów do końca tego roku. Mam nadzieję, że się uda, ponieważ filmy tutaj będą co 3 dni. I co? Widzimy się już za 3 dni w kolejnym filmie. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!